Rozmowy telefoniczne z osobą narcystyczną, kontrola, a nie komunikacja. Zaczyna się niewinnie. Krótka rozmowa, zwykła wymiana zdań, ale coś nie gra. I masz wrażenie, że druga strona mówi trochę nienaturalnie, wybiera słowa, jakby recytowała je z kartki. Albo co gorsza, wraca do Twoich wypowiedzi, cytując je słowo w słowo. I zaczynasz podejrzewać, że te rozmowy są nagrywane. I niestety Twoje przeczucie może być bardzo trafne, bo dla osoby narcystycznej telefon nie służy do bliskości, wsparcia czy zrozumienia. Służy do budowania przewagi, do zabezpieczenia argumentów, do tworzenia scenariusza, który gdy przyjdzie odpowiedni moment, może zostać wykorzystany przeciwko Tobie. I teraz po co miałaby lub miałby ten człowiek to robić? Po co miałby nagrywać rozmowy? Aby przygotować dowody na przyszłe konflikty, aby manipulować otoczeniem, przedstawiając oczywiście swoją wersję historii, aby używać Twoich słów do szantażu emocjonalnego, aby mieć nad Tobą przewagę w każdej możliwej sytuacji. Pamiętaj, jeżeli czujesz, że rozmawiasz z kimś, kto nie rozmawia, tylko rejestruje, jeżeli widzisz, że rozmowy wracają do Ciebie w dziwnej, zniekształconej formie, jeżeli wyczuwasz nienaturalny dystans i wyrachowanie, to zareaguj, bo masz prawo do bezpieczeństwa psychicznego i komunikacyjnego. Masz prawo się chronić. Masz prawo powiedzieć dość. Napisz w komentarzu swoją historię albo napisz do mnie bezpośrednio na WhatsApp.